Już.
Masz kamerzystę.
Już.
No.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. No mówisz.
PabloLife dziewięć sześć. Byłoby lepiej, gdyby było sześć dziewięć było.
Było sześć dziewięć.
Ej, dzisiaj pokażemy wam coś dla dziewczyn, nie?
Bo wiecie, dziewczyny, wy nie, to nie oglądacie YouTube'ów, bo nie macie po co. To jest oczywista oczywistość.
Tak.
Dokładnie tak.
A my tu z Pawłem, tak, wychodzimy wam z Pawłem i z Danielem naprzeciw.
Bo w YouTubie to są tylko gry i gówno.
Dzisiaj profesjonalny kurs yy, malowania paznokci.
Mm, paznokci.
Tak.
Paweł, nasza asy- znaczy Daniel, nasza asystentka, pójdzie teraz po niezbędne ingredienty.
A ja po prostu będę poddawany temu zabiegowi.
Tak, tak.
Nie powiem, że się boję.
Tutaj jest Artur w ogóle. No.
Będę musiał to wypiwać.
No.
W ogóle nie ma serca.
P P P.
A, potniemy to i potem będzie jak... Wiesz, jak zawsze.
Okej, tutaj potrwało to trochę, ale to magia kina, my to wytniemy. Widać nas w ogóle, Marek?
Widać was. Ja mam wrażenie, że nie.
Dobrze. Patrzcie, dzisiaj mamy dwa modne kolory, czyli niebo w nocy i słoneczny kieł.
Słońce w dzień.
Idealne kolory na jesień.
Idealne na jesień. Właśnie o to jest najlepsze.
W sumie nawet na zimę, bo się zaczyna. Niedługo.
Paweł, daj swoją wypielęgnowaną dłoń. Tutaj mamy...
Przepięknie, wyostrz to.
Teraz właśnie wyostrz wypielęgnowaną dłoń.
I woda.
No okej. Uwaga.
Idealne paznokcie, słuchajcie, to jest idealna długość, nie?
Prawo. Tak, właśnie taką długość musicie mieć, to jest centymetr i dwa milimetry. I teraz patrz, najważniejsze jest to, że modne jest w tym sezonie, żeby jeden paznokieć był w, innego, w innym kolorze. Więc najpierw zaczynamy od tych głównych. O, jakiś taki ten lakier, że tak brzydko po francusku powiem. Potwierdzam. Ale...
Ale działa.
Ale francuski to ogólnie piękny język, więc mi każdy wybaczy. Teraz bierzemy drugi paznokieć, środkowy w tym wypadku. Nie mylić go ze...
Lub potocznie zwany fuckerem.
bo nie... Właśnie to jest bardzo brzydkie słowo, ja nie polecam. To jest palec środkowy.
Ale weź zamocz. No. No.
Tak ja zamoczyłem w końcu.
W końcu ci się udało.
Mamo! Ja.
No.
Nie martwcie się, że czasami wyjdzie wam poza palce, bo to jest, to jest, to jest specjalny lakier.
To się po prostu domaluje potem, nie?
Na paznokciach zostanie, ale jak umyjecie pod my- wodą z mydłem, to na, nie będzie na skórze, tylko na paznokcie zostanie, bo paznokcie są... A taka ciekawostka tutaj od mądrego Burego.
Ciekawostki Burego.
Róg nosorożca jest zrobiony dokładnie z tego samego co paznokcie. To znaczy, że... że, że skoro te rogi jednorożca są takie drogie i drogocenne, to wy też jesteście drogocenni, więc ceńcie się ludzie!
Jest kurwa twardy.
Ceńcie, ceńcie się!
Zbierajcie do słoika. O, tak.
Swoje paznokcie. Jesteście, jest, jesteście wszyscy cenni.
I później sprzedawajcie.
To nie, nie mogą wam mówić, że nie. Kuźwa, ten żółty jest taki piękny.
Ten żółty jakiś do dupy.
Dobra, wyszedł zielony, ale zielony też jest modny, słuchajcie. To jest, słuchajcie, zielony, to jest dżunglowy, dżunglowy paskowany trochę jak skiny
Zielony jest taki wesoły przede wszystkim, jak trawa, nie? Jak się zielony wyszedł.
No bo kurwa żółty plus niebieski, jełopie.
C S G O.
Zamknij się.
No i, i o, i teraz taki jest efekt.
Mam nadzieję, że to się wytnie.
A to jeszcze musimy wyschnąć, to teraz trzeba zrobić pauzę, cięcie.
Albo podmuchać.
Teraz dmuchamy.
Dobra, dobra. Kamerzysta, odsuń się, odsuń się. No i to był odcinek specjalny PabloLife.
Tak, właśnie, także subskrybujcie, lajkujcie tam gdzieś,
Tam na dole...
W dole, o.
o, w dole. I pamiętajcie, pamiętajcie, żeby też subskrypcję dać Buremu,
Tam na dole macie subskrypcję, pamiętajcie łapkujcie.
Buremu.
sława,
Tak, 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 tak.
Sława, bogactwo, piękne kobiety.
sława, weźcie to, no, pięknej kobiety.
Sława, uwaga, tak.
Także to tak, na pewno będzie w komentarzu komentarz.
Ja znaczy ja nagrywam... Tak. Ja nagrywam gry dziewczyny, więc niespecjalnie, ale jakby chcieli...
Ale on jest niesamowicie
Ale...
Ale ja jestem przy...
przystojny, więc
I, I są ponoć dziewczyny, które lubią gry.
w audiologii, audiologii, vlogi też robi, także nic nie macie do stracenia, także...
Że ten.
I to tak wygląda generalnie, ja to polecam bardzo, super, od razu lepiej się z tym czuję.
Tak.
Tak.
O, ostat, ostatni krzyk mody.
Także polecam wam, dziewczyny, to jest krzyk mody dosłownie.
Tak.
Subskrybujcie.
Jesień dwa tysiące
Subskrybujcie
Daniela subskrybujcie.
piętnaście.
Daniela, jak założy
Jak założy kanał.
Jak założę kanał, to też mnie
kanał, to ja na pewno link gdzieś dam w opisie i w
Tam on, on,
subskrybujcie.
ogóle, także...
on, robi, on robi pancerze na przykład z metalu.
Tak.
Także jak coś to
Polecam.
I, i z niemetalu
I
do mnie, do
też. I grawerunki.
grawerunki, kurwa.
mnie to ja wam dam.
To znaczy grawerunki to ja też robię zajebiste.
Ale nie wszyscy naraz może.
Ale tylko pod moimi.
I wtedy ja wam dam do niego cynk i będzie wszystko w cenach hurtowych, wiecie.
Tak. O to chodzi.
I teraz koniec. I teraz
Patrzcie teraz.
Że tak.
koniec, to miał być koniec, to miał być koniec. To będzie, zakończysz tak na tym takim... Będzie, i będzie zajebisty koniec.
No. Dobra, to się wytnie.
To się wytnie.
Teraz na ciemno. Hurtowych, wiecie.